No właśnie, jak tutaj Tomek zaznaczył na wstępie, pogodzenie elastyczności ze standardem wydaje się dużym wyzwaniem, natomiast ja bym wręcz mm, używał tego wspólnie w jednym zdaniu i postawił taką tezę, że elastyczność organizacji jest realizowana przy użyciu bogatego standardu Teta. Przed chwileczką Krzysiek pokazywał, pokazywał Państwu rozwiązanie dotyczące konfigurowania wniosków kadrowych, więc ubogacając ten nasz standard, rzeczywiście jesteśmy w stanie wspomagać Państwa w dowożeniu dla biznesu elastycznych rozwiązań. No właśnie, Panie Konradzie, czy może Pan powiedzieć, co striggerowało Państwa organizację w tym, żeby uruchomić projekt wymiany systemu kadrowo-płacowego?
Ja może na początku powiem, czym moja organizacja się zajmuje. My jesteśmy producentem dużych maszyn budowlanych, który wywodzi się jeszcze z takich bardzo wczesnych czasów Huty Stalowa Wola, gdzie powstaliśmy jako oddział, a potem w dwa tysiące dwunastym roku wykupiła nas duża firma chińska, duża, duży potentat, jeżeli chodzi o budowę takich maszyn, głównie w Azji. I tak historycznie rzecz biorąc, jakby po pewnym czasie, dokładnie w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, wróciliśmy, znaczy część firmy naszej wróciła znowu do Huty Stalowa Wola. I to jakby było taką, takim jakby przyczynkiem do tego, że musieliśmy bardzo, bardzo szybko i bardzo, bardzo taki sposób zaplanowany, systematyczny przejść do nowego modelu obsługi procesów H R-owych u nas w firmie. Tak naprawdę poszukiwaliśmy rozwiązania, które już w standardzie zaoferuje nam w bardzo szybki sposób możliwość zmigrowania się do rozwiązania, a było to spowodowane tym, że firma z, z organizacji, która miała siedemset pracowników, nagle została zmniejszona do firmy, która, w której miało pracować docelowo tylko około sto dwadzieścia osób. I naturalnym tutaj efektem tego było, że bardzo się zmniejszył dział H R, który miał jakby obsługiwać tą nową organizację. Więc tutaj e, wybór padł na, e, idąc tak troszkę, wychodząc z doświadczenia osobistego, które po, posiadałem z pracy w poprzedniej firmie z systemem Teta oraz współpracy z firmą B M M, która, którą żeśmy, z którą fir-, to firmą żeśmy wspólnie wdrażali ten system. E, Wybór był dosyć naturalny. Potrzebowaliśmy szybkiej reakcji na tą zmianę w naszej organizacji, potrzebowaliśmy sprawdzonego rozwiązania, standardu i jakby idąc wnioskami, za wnioskami wyciągniętymi z tego doświadczenia poprzednich lat pracy z tym systemem i jego wdrożenia, wiedzieliśmy, że tego typu zabieg może się bardzo szybko udać tak naprawdę i, i, no i, i dowieść, dowieść jakby realizację naszych wymagań, które bardzo szybko, że tak powiem, zostały przed nami postawione.
Czyli tutaj rygor czasu był takim istotnym elementem, który popchnął Państwa w kierunku standardowego rozwiązania, takiego, które jest sprawdzone, działające.
Tak, rygor czasu wynikający z tego, że te zmiany zachodziły bardzo dynamicznie. E, tak naprawdę nie do końca wiedzieliśmy, jakie będą wyniki ustaleń między nami a naszymi partnerami, więc potrzebowaliśmy rozwiązania, które tu maksymalnie da nam możliwość jakby reagować na, na te zmiany.
I skorzystaliście Państwo z oferty naszego partnera, firmy B M M. Andrzej, jeśli mógłbyś powiedzieć, to jakie finalnie zostało zaproponowane rozwiązanie kompleksowo dla, dla firmy Liugong Dressta?
Tak, podsumowując to, co pan Konrad powiedział na temat wymagań, jakie zostały nam przedstawione, ująłbym to w ten sposób, że potrzebne było szybkie wdrożenie, szybkie uruchomienie systemu. Potrzebne było zapewnienie skalowalności tego systemu, czyli jego wzrostu w ramach czy w miarę wzrostu planowanego nowo powstałej spółki. Coś, co może nie wybrzmiało w tym, co pan Konrad powiedział, ale ja pamiętam, że to też było bardzo mocno akcentowane, to było możliwie nieduże zaangażowanie zespołu po stronie klienta w temat związany właśnie z uruchomieniem systemu.
Tak, to był jeden taki z takich podstawowych parametrów. A tutaj jeszcze może dodając to, co pan Andrzej wspominał, my w trakcie tego procesu naszych rozmów, tych takich przedwdrożeniowych, ogólnie zakładaliśmy, że będziemy, będziemy szli w model on-prem, bo takie było nasze doświadczenie. To, to co istotne tutaj, bardzo, w bardzo jasny i przejrzysty sposób dostaliśmy taką informację zwrotną. Jeszcze wtedy jakby ja osobiście nie miałem świadomości takiej możliwości, natomiast tutaj firma B M M nam przedstawiła zupełnie inny scenariusz. Jak się okazało, on idealnie się wpasował w nasze potrzeby. Był to scenariusz, który zakładał jakby skorzystanie z usług Unit cztery w, w formie usług SaaS-owych tak naprawdę. Na dodatek jeszcze od samego początku planowaliśmy też outsourcować usługi kadrowe poza naszą firmę, no bo zdawaliśmy sobie sprawę z tego, że będziemy mieli bardzo ograniczone możliwości kadrowe w tym zakresie tak naprawdę, więc
Tak, biorąc to wszystko pod uwagę, rozwiązaniem, które zaproponowaliśmy, była Teta R, czyli takie predefiniowane środowisko Teta, w którym pracuje wielu klientów, rozwiązanie wielofirmowe, które daje tą możliwość, że w zasadzie bezpośrednio po zaimportowaniu danych klienta można rozpocząć w nim pracę po ewentualnie krótkim szkoleniu, jeśli ktoś systemu Teta nie zna. Więc tutaj mieliśmy obsłużony, obsłużoną tą potrzebę szybkiego uruchomienia systemu. Tak jak pan Konrad wspomniał, była tutaj kwestia outsourcingu i żeby tą potrzebę obsłużyć, zaproponowaliśmy naszego udział w tym projekcie naszego partnera firmy Payroll. Jeśli chodzi o zapewnienie skalowalności systemu, system Teta R jako wielofirmowy daje możliwość szybkiego uruchomienia, ale daje również możliwość i obsłużenia takich standardowych procesów w zasadzie z marszu. Natomiast jeśli organizacja rośnie, ewentualnie jej potrzeby stają się bardziej specyficzne, bardziej indywidualne, mamy tutaj możliwość również bez żadnego problemu wyodrębnienia danych klienta, wyeksportowania do odrębnej instalacji, gdzie mamy swobodę właśnie w obsłudze takich indywidualnych potrzeb.
I, i to też jakby ta taka, to pytanie o taką możliwość też wybrzmiało już na etapie tych pierwszych rozmów, bo my zakładaliśmy, że okej, wchodzimy w taki powiedzmy standardowy model, ale nie wiedząc jeszcze, jak będziemy się zmieniać w przyszłości, co będziemy w przyszłości potrzebować, byliśmy jakby, dostaliśmy od razu zapewnienie, że będziemy w stanie w przyszłości w bardzo łatwy sposób przejść na to pełne rozwiązanie Teta, z którym ja osobiście miałem wcześniej do czynienia i jakby znając jego możliwości, tutaj jakby wiedziałem, że to nasze potrzeby w przyszłości na pewno zostaną zaspokojone w ten sposób tak naprawdę. Jeżeli by się pojawiła, pojawiło, ziścił scenariusz, że tak powiem, kolejnego dynamicznego jakiegoś tam rozwoju, czy też no, jakiejś akwizycji być może innych spółek, które gdzieś tam na terenie Europy działają, tak naprawdę jesteśmy w tej chwili na to gotowi właśnie dzięki temu rozwiązaniu.
Wspominał Pan o swoim doświadczeniu z systemami Teta. Jak rozumiem, to było bardziej doświadczenie z rozwiązaniami instalowanymi w wersji on-premise. I, i, i jak od tej strony Pan tutaj widzi, to na ile nasze rozwiązanie SaaS-owe gotowe, funkcjonujące już w, w naszym środowisku, możliwe do udostępnienia, w zasadzie, tak jak wspomniał Andrzej, zaraz po zasileniu danymi z Państwa systemu, na ile to widzi Pan, że jest korzyścią dla, dla Waszej organizacji, że nie trzeba wyskalowywać sobie tego środowiska samodzielnie i, i właśnie przy każdej zmianie zastanawiać się, jak to, jak to robić.
Znaczy się z punktu widzenia mojego, jako osoby odpowiedzialnej za I T w mojej organizacji, tutaj Zalet jest olbrzymia ilość tak naprawdę. Mając takie doświadczenie z pracą w systemie on-prem, wiem, ile czasu i jakich czynności wymaga od działu I T wsparcie takiego systemu. Nie są to jakieś super skomplikowane rzeczy, natomiast to są rzeczy, które zajmują czas i, i jakby ten czas musi zostać przez zespół I T poświęcony. W tym momencie takiego, takiego problemu nie mamy. Tak naprawdę jako dział I T w ogóle nie ingerujemy w ten sposób, w ten, w ten, ten proces. Tutaj jakby cała odpowiedzialność za utrzymanie systemu, jego aktualizację, zarówno od strony serwera, od strony klientów, dbanie o, o, jakby o to, żeby system działał poprawnie, jego konfiguracja, to wszystko jest tutaj dla nas wykonywane przez naszego partnera, firmę B M M. Także tutaj z punktu widzenia I T są no, bardzo duże korzyści, już nie mówiąc o takim niskim progu wejścia tak naprawdę w to rozwiązanie w momencie, kiedy nie musimy inwestować dodatkowo w infrastrukturę serwerową. To jest też taka bardzo istotna rzecz, którą też infrastrukturę serwerową przecież trzeba utrzymywać, tak naprawdę aktualizować, płacić licencję za oprogramowanie. Także to, to wszystko to są te korzyści bardzo, bardzo wymierne z naszego punktu widzenia.
Okej, to czyli elastyczność od strony obsługi, od strony rozbudowy środowiska to jedno. Natomiast macie Państwo również zapewnioną elastyczność, rozumiem, po stronie skalowania y, państwa biznesu, w zasadzie nie zaprzątając sobie głowy tym, czy macie odpowiednie zasoby również personalne do tego, żeby obsługiwać proces.
Dokładnie tak i tutaj jakby tutaj olbrzymia rola nie do przecenienia znowu kolejnego partnera firmy Payroll tak naprawdę, która to korzystając z, z rozwiązania SaaS-owego Unit cztery pracuje jako nasz partner dla nas, jako nasz outsourcer usług H R-owych tak naprawdę.
Właśnie, Panie Rafale, jaką wartość dodaje do biznesu skorzystanie z usług profesjonalnego dostawcy usług B P O w obszarze kadr płac?
Przede wszystkim dzień dobry Państwu. Wydaje mi się, że tych wartości dodatnich, które, które przynosi takie rozwiązanie, jest całkiem sporo. Ja bym to zaagregował do pięciu filarów. Pierwszy to elastyczność. Tutaj, co, co wcześniej wspomniał pan Konrad czy, czy pan Andrzej, bardzo szybko podeszliśmy do tematu w kontekście analizy biznesowej potrzeb państwa firmy, tego, na jakim środowisku będzie postawiony system, jak to będzie funkcjonowało. Bardzo szybkie wdrożenie i równie szybka współpraca podczas wdrożenia naszych specjalistów e, e, pomagających jakby zdefiniować i sparametryzować odpowiednio system do tych potrzeb klienta, e, jak również szybkie uruchomienie i, i współpraca. E, Drugim filarem myślę, że jest tutaj na pewno redukcja kosztów oraz przeniesienie ryzyk. Wydaje mi się, że Odpowiednie zaagregowanie, przeniesienie kosztów operacyjnych daje wymierne korzyści naszym klientom, jak i przy, może nawet przede wszystkim oszczędności w kontekście ryzyk, które wy-, mogą wystąpić w tego typu biznesie. Tak? No tutaj mówimy o wyoutsourcowaniu akurat w przypadku firmy pana Konrada usług payrollowych i za to odpowiada już payroll. Tak? Za wszystkie, wszystkie aspekty związane z obsługą to my ponosimy odpowiedzialność, my bierzemy na siebie odpowiedzialność, konieczność analizy zmian prawnych, przepisów prawnych we współpracy z Państwa firmą Unit cztery w kontekście jakby aktualizacji prawnych i dostosowania systemu. Kolejnym tematem, filarem, który jest niewątpliwie bardzo istotny dla naszych klientów, jest dostęp do zasobów wiedzy naszych ekspertów. Nasza firma zatrudnia bardzo dużo doświadczonych osób z wieloletnim doświadczeniem, którzy poza codzienną współpracą z naszymi klientami, zapewnieniem wysokiej jakości obsługi, są też do, do dyspozycji naszych klientów. Jeżeli potrzebują nasi klienci przedyskutować jakikolwiek temat związany z, z zakresu prawa pracy, to, czy, czy innych, innych aspektów H R-owych, nasi specjaliści służą zawsze poradą i są wsparciem naszych klientów. I to też wczoraj rozmawialiśmy z panem Konradem przy kolacji o tym pierwszym roku prawie już naszej współpracy i tym, jak dobre grono eksperckie mamy i, i, i tutaj pan Konrad potwierdzał, że
Tak, to jest jakby tutaj nie do przecenienia jest jakby zaangażowanie i jakby fachowość ludzi, którzy po stronie payrolla pracują, no, można powiedzieć dla nas tak naprawdę jako, jako gdzieś tam nasza wysunięta placówka kolejna tak naprawdę, świadcząc te usługi. Tak naprawdę to jest bardzo duże wsparcie dla naszego zespołu, który tak naprawdę w zasadzie wszystkie kompetencje płacowe są teraz po stronie, po stronie payrolla. Tak to zostało zorganizowane i jakby tutaj no, już po roku jesteśmy w stanie teraz powiedzieć, że ten model bardzo nam się sprawdza w tym momencie.
dokładnie tak. I kolejnym filarem myślę, że jest też poprawa efektywności współpracy z naszymi klientami. Nasza firma w D N A ma zakodowane szukanie optymalizacji w kontekście współpracy z naszymi klientami, żeby przepływ informacji był jak najbardziej efektywny, żeby proces dostarczania wyników, naliczania wynagrodzeń w tym przypadku był jak najszybszy. I tutaj mogę przytoczyć przykład akurat innej firmy, ale też naszego klienta, który przychodząc do nas miał rozbudowany proces payrollowy, który trwał mniej więcej pięć dni roboczych. Po analizie wszystkich procesów, po optymalizacji przepływu informacji, przekazywania danych, byliśmy w stanie skrócić ten proces do mniej niż dwóch dni. Jak rozmawialiśmy dzisiaj, czy, czy też wczoraj na naszej konferencji, czas to pieniądz, więc to jest też bardzo wymierna korzyść, jaką przynosi współpraca z taką firmą jak nasza.
Dziękuję. No właśnie, to tak, panie Konradzie, no, mi się nasuwa jednak, jednak takie stwierdzenie, że to pełen sukces, ale zadam to pytanie, czy z perspektywy czasu dokonaliby państwo takiego samego wyboru jak, jak z końcem zeszłego roku?
Biorąc pod uwagę to, jak to wszystko nam się sprawdziło, jak w tej chwili działa, jak żeśmy się tutaj jakby razem uzupełnili wszyscy tak naprawdę i to jak najbardziej. Biorąc pod uwagę też to, jak w tej chwili wygląda organizacja i mając jakby w perspektywie tą wiedzę, że ta organizacja w przyszłości znowu się zmieni, bo już teraz w tej chwili o tym wiem, no to to rozwiązanie to jest jakby dla nas w tej chwili strzał w dziesiątkę po prostu. To
I rozumiem, że te plany rozwojowe są uzgadniane zarówno z partnerem wdrożeniowym firmą B M M, jak i Payroll kropka p l świadczącą usługi płacowe.
tak, każde z naszych potrzeb na pewno będą komunikowane, że tak powiem, i wspólnie będziemy nad nimi pracowali.
Świetnie. Serdecznie dziękuję za, za tą rozmowę, za to, że podzieliliście się panowie tą historią. Jak mogliśmy usłyszeć, produkty Teta oraz doświadczenia naszych partnerów pomagają we w sprawnym wdrażaniu zmian w dynamicznym otoczeniu biznesowym. Wierzymy, że wielu z Państwa też ma bardzo podobne historie i też tym naszym bogatym standardem realizujecie potrzeby biznesowe swoich pracowników. Mamy nadzieję również, że ten przykład może być dla Państwa inspiracją do wspierania organizacji w tych zmieniających się czasach. No, żyjemy w takich czasach, gdzie rzeczywiście mieliśmy i COVID, i kolejną plagą była Polski Ład. Tak? No i, i, i oczywiście to, to jak wojna w Ukrainie wpływa na, na, na nasze biznesy. Także dziękuję panowie serdecznie za to, za to wystąpienie. Ponieważ był to ostatni merytoryczny panel naszej konferencji, pozwolę sobie na zaakcentowanie kilku głównych przemyśleń, z którymi chcielibyśmy, żebyście Państwo wrócili do domów. Takim pierwszym dla mnie nasuwającym się od razu, od razu na myśl jest to, jak sądząc po reakcjach na wczorajszym panelu dotyczącym eteczek, że odczarowaliśmy te, te fakty, mity i legendy związane z eteczkami i tutaj jest, jesteście Państwo już bardziej doposażeni w wiedzę, w jaki sposób te, to rozwiązanie moglibyśmy u Państwa implementować. Takim drugim istotnym elementem to jest elastyczność zapewniana standardowymi rozwiązaniami Teta i, i zarówno w takim modelu, gdzie występujemy z partnerami, jak i po prostu elastyczność wynikająca z tego, że ten standard jest bardzo bogaty, o czym mogliście się Państwo przekonać podczas prezentacji konfiguratora wniosków H R-owych przed, przed naszym wystąpieniem. No i last but not least, myślę, że, że, że to jest taka kluczowa informacja z tego naszego eventu tegorocznego. Plany rozwojowe na webifikację rozwiązania Tety, bo to jest rzeczywiście duża rzecz, która będzie pozwalała nam dostarczać Państwu najnowocześniejsze, najlepsze rozwiązania na przyszłość. Zachęcamy ponownie do rozmów z Państwa opiekunami podczas indywidualnych spotkań. Dziękujemy serdecznie za uwagę.